Szybko, szybko, śpieszymy się. Znowu nie będzie gdzie zaparkować. A nie, dzisiaj jedziemy Fiatem pięćset. Czy małe rozmiary to jego jedyna zaleta? Dzisiaj to sprawdzimy. Zapraszam do testu. Testowana dzisiaj pięćset to druga generacja modelu, który w latach sześćdziesiątych zmotoryzował Włochy. Poprzednia pięćset była mała, a ta już urosła. Chociaż nadal jest mała. Mierzy trzy metry i pięćdziesiąt cztery centymetry. Fiat pięćset to bardzo ciekawie zaprojektowane auto. Z przodu widzimy wyraźne chromy, światła do jazdy dziennej, po lifcie wykonane w technologii L E D. Bardzo ciekawe przytłoczenie na masce. Nadwozie jest wysokie i wąskie oraz ma dużo przeszkleń, co daje nam nadzieję na dobrą widoczność. Z tyłu ciekawy spoiler od pakietu stylistycznego Sport oraz wyraźne lampy tylne. Warto powiedzieć, co teraz rzadko widnieje w autach, duża końcówka rury wydechowej, prawdziwa. Głównym rywalem na początku produkcji była Toyota Aygo, Hyundai i dziesięć, Volkswagen Up, a później równie stylowy Opel Adam. pięćset jednak zawsze od konkurencji wyróżniała się swoim stylem. Nawiązania do starej pięćsetki widać wszędzie. Testowana dzisiaj pięćset to Multijet, czyli turbo diesel o pojemności tysiąc dwieście czterdzieści osiem centymetrów sześciennych, czyli jeden trzy oraz mocy siedemdziesięciu pięciu koni. Silnik sprzężono z manualną pięciobiegową skrzynią biegów. Manual automat nie był dostępny z dieslem. Silnik jest dosyć elastyczny, bo generuje sto czterdzieści pięć niutonometrów momentu obrotowego. Silnik jest bardzo dobrą konstrukcją, czyli bardzo dobrą oraz jest godny polecenia. A jak było z silnikami? Na początku produkcji były, były trzy jednostki. Benzynowe jeden dwa, jeden cztery o mocach sześćdziesiąt dziewięć i sto koni oraz turbodiesel jeden trzy. W dwa tysiące dziesiątym roku do gamy dołączył silnik zupełnie nowa konstrukcja, dwucylindrowa Twin Air o pojemności zero przecinek dziewięć litra o mocach osiemdziesiąt pięć i sto pięć koni. Później silnik jeden trzy przeszedł modernizację i miał dziewięćdziesiąt pięć koni. W dwa tysiące piętnastym roku usunięto silnik jeden cztery i w sumie szkoda. Teraz, w dwa tysiące dwudziestym roku podczas ostatniego liftingu doszedł nowy silnik do gamy, hybrydowe jeden zero M I H E V.
Do miasta wystarczy nawet zero dziewięć Twin R. Na trasę wiadomo, że lepszy diesel, ale myślę, że każda benzyna z trasą też sobie, da sobie radę. Jeżeli chcemy trochę więcej mocy, a nie stać nas na Abarta, to polecam jeden cztery. Tam naprawdę dzieje się. Jeśli chodzi o spalanie pięćset z dieslem, jest ona ekonomiczna zawsze. Ona ma gdzieś, czy jedziemy na mieście, czy na trasę, ona jest zawsze ekonomiczna. Na trasie przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę pali około pięć litrów. Przy osiemdziesięciu cztery litry. Jazda miejska to też w granicach pięciu litrów. Niestety, niezależnie od spalania, na stacji będziemy bywać dosyć często, bo bak ma tylko trzydzieści pięć litrów. W pięćsetce siedzi mi się trochę jak w dostawczaku. To znaczy, jest bardzo wysoko, plastiki są niestety dosyć twarde, a gałka, gałka jest wysoko i blisko kierownicy. Oczywiście w mieście to zaleta. U góry widzimy radio z nawiewami. Posłuchamy tutaj sobie muzyki z C D oraz U S B. Poniżej ładnie wkomponowane w tą listwę w kolorze nadwozia przyciski, na przykład ciekawy Trip City. Bardzo dla Fiata jest on charakterystyczny. Tutaj mam panel klimatyzacji z czterema gałkami. Bardzo proste i intuicyjne w obsłudze. Tutaj, co ciekawe, przyciski od szyb oraz ta gałka w kolorze tapicerki. Bardzo warto powiedzieć o tych ciekawych zegarach. Nie dość, że wyglądają bardzo ciekawie, to mają bardzo rozbudowany komputer pokładowy. Tak jak powiedziałem, testowana pięćset jest wyposażona w pakiet stylistyczny Sport. W środku widać to na przykład po skórze, tutaj w kolorze brązowym z szarym materiałem. Wygląda to bardzo ciekawie i na pewno jakoś tak wyróżnia ten środek. Dostęp do tyłu jest duży, bo drzwi zajmują połowę powierzchni samochodu. Fotel odsuwa się dosyć daleko, także nie ma z tym większego problemu. Ja jestem drobny i niski, także tym bardziej jest to naprawdę dosyć przyjemne. Z tyłu, nie oszukujmy się, nie ma zbyt dużo miejsca. Natomiast ja, że mam metr siedemdziesiąt pięć, mieszczę się idealnie. Nad głową mam jeszcze troszkę zapas miejsca. Na nogi też. A nawet jak się tutaj rozłożę, nawet jest tutaj dosyć wygodnie. Z tyłu, z udogodnień dostępnych, mam głośnik. I tak naprawdę w sumie nic więcej. Natomiast za fotelami mamy uchwyty, gdzie mogę na przykład schować sobie tableta. pięćset niestety nie jest autem dla koszykarzy. Jeśli masz więcej niż metr siedemdziesiąt pięć, to raczej nie próbuj tutaj siedzieć. Na dłuższą podróż radzę kolana wsadzić trochę w plecy kierowcy, wtedy naprawdę robi się tutaj dosyć wygodnie. Podsumowując, Fiat pięćset to naprawdę świetny samochód. Dla kogo? Na przykład idealny na dojazdy do pracy. Przez swoje tanie i proste silniki będzie tani i wieczny w użytkowaniu.
Moim zdaniem pięćset świetnie się starzeje, wygląda naprawdę świetnie, co pokazuje to, że jest produkowana stale przez czternaście lat bez większych modernizacji. Dziękuję za użyczenie samochodu do testu i zapraszam na kolejne. Kurwa.